Ho, ho, ho! Kto tutaj był grzeczny, ja się pytam. A ty, ty byłaś grzeczna, byłeś! Wyrzucam tą rózgę, a dla grzecznych dzieci coś mam fajnego! Nowa podkładka Smilandia! A tutaj mamy czapkę renifera z rogami! Jeszcze do tego dwie pocztówki! Jedna Wesołych Świąt i druga Smilandia! Oraz nowe skarpetki Shiba! Oj, będzie wam ciepło w stópki! Jeszcze rękawiczki SmileSlow Team! To teraz wam będzie ciepło w paluszki! Jeszcze największe kot Smilandia! To nowy kot Smileslowa i całej ekipy! Ale mięciusi, mięciusi, mięciusi. Te wszystkie rzeczy znajdziesz na sklepie smileslow kropka p l, link w opisie.
Patty, jesteś tu! Patty! O nie, mamy problem, to jest kontynuacja odcinka z wczoraj. Słuchajcie, Patty została wzięta przez jakiegoś, yy, nie wiem kogo właśnie. On jest cały na czarno i o, słyszę, dzwoni, dzwoni do mnie na telefon. Patrzcie, patrzcie, to on! To ta osoba, która stoi właśnie na środku, widzicie? To on do mnie teraz dzwoni na telefon. I to właśnie, ja nie wiem kto to jest, bo tej postaci no za bardzo nie widać. Uwaga, odbieramy, klikamy teraz, pyk, odbierz!
Cześć, to ja, to ja wziąłem twoją Patty. <laughs> Jest tu ze mną.
SmileSlow, jestem tu, pomóż mi! On mnie porwał!
Haha, jesteś moja, cicho ty bądź, a masz!
Nie, nie, nie rób mi! SmileSlow, pomocy!
A masz, cicho bądź, cicho ty bądź.
A!
Zostaw ją, co ty jej robisz? Oszalałeś? Puszczaj ją, czego chcesz? Kim jesteś?
Nie wypuszczę jej, <laughs> ona jest moja, tylko moja.
Wypuść mnie! Nie, nie jestem twoja!
Jesteś cicho bądź tam, cicho ty. No a teraz e, musisz wszystkie znaleźć rzeczy, które są na Smilandii. Przynieś mi wszystkie straszne i do twojego pokoju. <laughs>
Ale poczekaj, poczekaj, nie rozłączaj się jeszcze, chciałbym z tobą pogadać, yy, mam coś ci do przekazania, poczekaj, poczekaj. Ej, słuchajcie, ja muszę znaleźć skąd, skąd on rozmawia ze mną, nie? Poczekaj, poczekaj, nie rozłączaj się, nie rozłączaj się. Czekaj, gdzie on by mógł rozmawiać? Gdzie on by właśnie tu mógł rozmawiać? Gdzie on by mógł być? E, o, tutaj jest za oknem, widzę go, widzę go.
I po co specjalnie przedłużasz? I tak mnie nie znajdziesz. <laughs>
Ale ja już cię namierzyłem, jesteś tutaj za oknem, widzę go, teraz na niego się rzucę. Rozwalę ciebie! A daj Patty, daj Patty! Rozwalę cię! Ej, co? To zdjęcie było! <gasps> To tylko zdjęcie! O nie! Ktoś postawił zdjęcie, ale mi oszukał. Myślałem, że on serio stoi tutaj. Jaki przechytrzły ty. On dał na mój dom zdjęcie jakiegoś kolesia za oknem. Ale trzysta I Q. Yo, ja się na to nabrałem, ale czekaj, czekaj, może gdzieś tutaj... Be... <gasps> Widzę go, tam jest! Tam gada przez telefon! Patrzcie, ma telefon! To jest on, widzę! Tak, tak, tak! Szybko do niego, do niego, do niego, do niego! Dawajcie, dawajcie, rozwalę go! Już idę po ciebie, widzę cię, widzę cię. Czekaj, muszę taki miecz, kilof, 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 miecz, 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 szybko, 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 szybko. Musimy pójść po miecz. E, wezmę mieczyk i kilofa i go rozwalimy. Dobra, teraz mam tutaj mieczyk. Wezmę kilofa, wezmę więcej latarek. Dobra, idziemy, let's go. Teraz go rozwalę, jest mój. Jest, już po nim będzie. O, dalej tam stoi, patrzcie, patrzcie. On się nie spodziewa. A rozwalę cię, gościu. Nie uciekaj, nie masz jak uciec z tego domu, nie masz jak uciec. Chodź tu, chodź tu, rozwalę cię.
Idę po ciebie, już jesteś mój, już jesteś mój, otwieraj te drzwi, słyszysz? Otwieraj to, otwieraj, dobra, uwaga, uwaga, rozwalamy to, rozwalamy to z kilofa, z kilofa to rozwalę, czekaj to, uwaga, wchodź zaraz, stój! Gdzie jesteś? Co? Nie ma go? Ej, co jest? Gdzie on jest? Zniknął. No nie, tylko nie to, myślałem, że tutaj jest. Ajajaj, najgorzej, nie ma go, pod biurkiem nie ukrył się. Gdzie on uciekł? On miał, miał telefon, on pewnie gdzieś ma Patty, bo słuchajcie, Patty została wzięta przez niego wczoraj, jak oglądaliście odcinek, e, ktoś nawiedził Patty i ja nie wiem, kto nawiedza, kto to może być, kto, nie wiem, napiszcie w komentarzu, jeśli wy wiecie, ale tutaj on zniknął, czekaj, gdzie on by mógł być? Może tutaj gdzieś, czekaj, a tu są drzwi otwarte, o, wchodzimy, tutaj on będzie, dobra, wyciągam mieczyk, uwaga, teraz będzie po nim, rozwalimy go, trzy, dwa, jeden, let's go, padasz! Aj, nie ma go. Nie ma go! Uciekł. Dobra, musimy wrócić znowu do domu. O, słyszę telefon. Kolejny raz dzwoni na telefon. Dobra, uwaga, odbieramy telefon. Patrzcie, o, mamy telefon, dobra. To odbieramy.
Aha, nie dopadniesz mnie! Myślałeś, że jestem na tyle głupi? Rozsłuchaj mnie się! Masz pozbierać wszystkie rzeczy na Smilandii! Koszmarne, inaczej będzie po twojej Patty, słyszysz? Po twojej Patty. I już jej nie będzie, haha!
Ale czekaj, czekaj, moment, jakie rzeczy ja mam pozbierać? Nie rozumiem, straszne rzeczy koło Smilandii?
Rozstawiłem różne rzeczy na placu, na środku wioski. Masz wszystko, ro... przynieś mi, rozumiesz? Przynieś do twojego pokoju, haha!
Okej, mam to przynieść, dobra, dobra, rozłączam się, okej, rozłączyłem się. Słuchajcie, on mi każe przynieść jakieś rzeczy straszne, ale po Smilandii, dobra, idziemy, może go gdzieś dopadniemy. Mam mieczyk, mam kilofa, będziemy go szukali, ale to tylko jest właśnie obrazek. Dobra, idziemy, idziemy, musimy znaleźć Patty. E, weźmy to jakoś wykombinujmy, ale pierwsze, patrzcie na to. Pum, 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 odpalam światła na Smilandii, odpalamy światła, a szlaga miałem. Odpalam światła, pom, pom, kolejny, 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 dlatego, że tutaj właśnie, czekaj, o tu, tutaj właśnie mamy nowe zdjęcie ekipy SmileSlow z podpisami Livia, Smile, Sebek, Patty. To jest nowe zdjęcie, które możecie mieć i wy. Jak zamówicie coś z mojego sklepu, czy na przykład nowy, nowy, nowy koc, albo cokolwiek, nawet takie pocztówki, patrzcie, mam pocztówki fajne, z, możecie mieć ze Smilandii albo Wesołych Świąt, to właśnie do każdego zamówienia wrzucamy nowe zdjęcie. Tak jest, nowe zdjęcie, które wlatuje Livia, Smile, Sebek, także wpadajcie, sprawdzajcie. Dobra, a teraz idziemy szukać, szukać tych rzeczy. On mówił, jakieś rzeczy mam zebrać, jakieś straszne rzeczy, ale jakie? A, już widzę te! On porozstawiał, patrzcie. To mam dla niego pozbierać, widzicie? Tutaj jest aż mi latarka ten. Latarka mi przestaje działać, trzeba wezmę ją do ręki z tej strony. Dobra, czyli te rzeczy mam pozbierać. Okej, bierzemy to. Dobra, bierzemy, jed-, jedną już rzecz mam. Okej, to jest jakiś strach na wróble. Idziemy teraz tam, druga rzecz jest. Dobra, chodźmy tutaj, tutaj widzę kolejnego, to rozwalmy. Dobra, mam kolejną rzecz. Teraz musimy, wiecie, te wszystkie rzeczy pozbierać, żeby i przynieść do pokoju, ale po co mu to bałwan? Nie. Czekaj, tutaj widzę kolejnego i jest strach na wróble. Okej, tutaj weźmy tak. Ej, a tam widzę światło zapalone. <gasps> Może on tam jest? Ej, zaraz, zaraz. Może on tam jest? Tam widzę normalnie zapalone. Może on tam mieszka. Może to jest jego dom. Właśnie, bo zapalone światła tam są. Ej, koniku, ej, ej, co? Ej.
Wszedłem na niego. Koniku, on tam może być, co? Może tam być? Mówię do ciebie. <laughs> To jest osioł. O, nic, o, otworzył buzię. <laughs> Może jest głodny, biedny. Dobra, ale nie, nie widać go. Właśnie nie widać. Dobra, wiecie co? Idziemy te rzeczy pozbieramy, które on chciał. E, tutaj jakieś ślady są, patrzcie. Tutaj są faktycznie jakieś ślady. O, tu jest kolejna rzecz, kolejna rzecz, którą muszę zabrać. Bierzemy ją. O, tu ma jeszcze kolejne rzeczy. Ile on ma tych rzeczy? Dobra, musimy to zabrać. Bierzemy to, teraz to muszę zabrać. Ja wezmę do ręki może tak. O, żeby to się zbieramy kolejne, kolejne, kolejne to musimy zabrać. Tu duszek jakiś straszny jest, ale czemu on dał takie straszne rzeczy na mojej Smilandii? O, tu mam kolejne, patrzcie, tu są kolejne straszne rzeczy, dobra, zbierajmy to, ale po co on dał mi je, te straszne rzeczy, które na wiosce właśnie, tutaj kolejny, dobra, pozbierałem czaszkę, da coś jeszcze tutaj, z tej strony już byłem, tu jest, tu jest, patrzcie, kolejny, strach na wróble, zbieramy, ale mega ciemno jest, ja muszę z latarką chodzić, dlatego, że mamy noc, no i właśnie przez to mi przeszkadza, ale latarkę mam, więc mogę świecić, okej, tu jest kolejna, dobra, biorę kolejną, dobra, chyba nie wiem, czy ja wszystkie nie mam już, a tu jeszcze są, tu jeszcze są, dobra. To też pozbieram, duszki tutaj on dał, kolejny, tutaj jeszcze jest jeden, tutaj drugi jeszcze, też biorę, dobra, wziąłem i jeszcze tutaj z tej strony muszę zabrać, czekaj, tu coś było, czy nie? Nie, nie widziałem, o, tu jest, tu jest, tu jest, teraz to też weźmy, St- ale o, do mojego szyby się odczep, ty, do szyby mi nie wchodź tutaj, mój piesek tu mieszka. I jeszcze te dwa musimy pozbierać. Tutaj wczoraj z Patty spaliśmy właśnie i tutaj to wszystko się zaczęło dziać wczoraj, nie? O, oglądajcie filmiki codziennie, żeby widzieć. Biorę kolejne duszki, okej, i mam! O, znowu dzwoni, odbieramy.
Dobra, jak już masz wszystkie rzeczy, to przynieś mi je do twojego pokoju. Ja wejdę i je zabiorę.
Dobra, nie ma sprawy, okej. O, słuchajcie, on weźmie i zabierze te rzeczy z mojego pokoju. Dobra, mam pomysł, zrobię na niego pułapkę. On przyjdzie po te rzeczy, które mu wziąłem, więc mam pewien pomysł. Dobra, idziemy teraz do góry, weźmy te rzeczy mu, dajmy do góry, bo on powiedział, że przyjdzie. Mam je dać do pokoju mojego. Tu jest mój pokój, patrzcie. To on tutaj właśnie był w oknie, teraz tam go nie ma. O, to już się nie chowa, dobra. To weźmy, dajmy mu te rzeczy. To te rzeczy tutaj stawiamy wszystkie elegancko i tu jeszcze kolejne są, które tutaj były też. E, musimy to postawić, weźmy, dajmy tutaj kolejne, to postawmy te wszystkie rzeczy, które były właśnie. Okej, tu postawmy, tu postawmy, tu z tej strony, dobra, postawiłem. Teraz tutaj te duszki jeszcze postawmy, tutaj postawmy to właśnie głowa i tak dalej, dobra. Okej, postawiłem te wszystkie rzeczy, patrzcie, i on po, po nie... Ej, co jest na głowie? Co ja mam na głowie? <laughs> Lol, ej, dobra, mi coś na głowę weszło, to muszę ściągnąć z tej głowy. A, nie chcę, nie chcę to na głowie, coś mi weszło na głowę przez to. Ja muszę to postawić tutaj, nie chcę tego na głowie. Jak on to po to przyjdzie tutaj, to, to ja się schowam u góry. Ej, mam taki pomysł, że wejdę tutaj sobie, wejdę i tu za niego zaczekam, wtedy na niego się rzucę, jak on tu wejdzie do mojego pokoju. To będzie genialny pomysł. Hmm, ale jak się do tego podsadzić? <laughs> Trzeba z drugiej strony też nie? Chyba że, ej, mam pomysł, tak, wejdę na górę, wejdziemy sobie tutaj, gdzie jest właśnie basen i tu powinien się przebić. Tak, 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 zgadza się, zgadza się. I tutaj będziemy na niego czekali. O, w tym miejscu rozwalimy sobie tutaj, to rozwalimy, dobra. Tutaj sobie, okej, i poczekamy tutaj u góry. Tu postawię bloki, dobra. I będę czekał, jak on wejdzie, to na niego się rzucę. Teraz tylko poczekamy, aż on sobie tutaj przyjdzie i na niego się rzucimy. O, patrz, wchodzi, wchodzi z Patty, wchodzi, patrz, patrz, wszedł, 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 przyszedł, jak szybko, ma Patty trzyma.
Trzyma Patty i zabiera te rzeczy wszystkie straszne, które ja mu to zabrałem, widzicie? Teraz je wszystkie zbiera. Okej, to jest ten moment. To moment, rzucamy się. Trzy, dwa, jeden, let's go! Tu jestem, a mam cię! A masz, a masz, a masz! Dostał, dostał, dostał! Puszczaj Patty, powiedziałem! Oddawaj Patty, oddawaj Patty! A masz nogi, a masz ty w nogi, a masz, puszczaj ją, puszczaj ją, puszczaj ją!
O, wyrwałam się, wyrwałam się!
Wyrwałaś się, Patty, wyrwałaś się, jest, stoisz, dobra, dobra.
Dawaj, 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 pokonaj go!
Rozwalę go, rozwalę go, rozwalę go! On jest stał na czarno, tylko ślepo tu widzę, nic nie widzę.
Dawaj, dawaj!
O nie, ucieka, ucieka, ucieka! Aj, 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 uciekł, uciekł! No nie, uciekł. Patty, jesteś cała? Wszystko w porządku? Uratowałem cię.
No, jestem cała.
Dobra, co ci zrobił? Gdzie ty byłaś? Gdzie, gdzie, powiedz mi, co widziałaś? Jak on wygląda? O co chodzi? Wszystko chcę się dowiedzieć.
Nie wiem, on jest cały czarny.
Cały czarny, dobra, ale nie widać, nie widziałaś jego twarzy, kto to jest, co jest?
Nie, ale ma dziwny głos.
Dziwny głos, okej, ma dziwny głos, dobra, a czego on szuka?
I jest czarny, no.
Co on mówił tobie? Nie wiem, coś ci się stało? Coś on ci zrobił?
No właśnie nic prawie nie mówił.
Chodź na dół, chodź na dół, żeby włączyć światła musimy. Idziemy po światła, chodź tutaj. Tu jest, tu jest dużo świateł. O, tu wejdziemy, tu jest oświetlone, chodź, chodź. Patty, powiedz mi, widziałaś coś cokolwiek, co on właśnie, nie wiem... Ej, to przecieka, co jest? Co jest? Sufit mi przecieka. Eee, czemu mi sufit...
Kapie woda, ej, czemu?
Ej, czemu mi sufit przecieka? Co jest? O nie, co się stało z moją wodą? Prze... Chodź, chodź za mną, chodź za mną, Patty. Chodź, chodź, czemu tu woda przecieka mi?
Idę, idę.
<gasps> O nie, przedziurawił mi basen! Basen mi przedziurawił.
<gasps> To za jeden!
O, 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 o. Trzeba szybko, trzeba prze... Ale jak on to zrobił? Jak on przedziurawił basen w ogóle? Trzeba jakiś blok, jakiś blok trzeba. Wykopię może bloky, może ze ściany po prostu. Wezmę ze ściany ten blok. Dobra, ale jest mega ciemno w tym domu, musimy założyć więcej latarek. Wstawię tutaj ten blok po prostu. O, jest, wsadziłem, dobra, jest.
O, świetnie.
Dobra. Okej, o, i woda już powinna zniknąć. Dobra, ona mi przeciekała na dół, właśnie to było dziwne. No chodź do mojego pokoju po prostu, bądźmy tutaj w pokoju.
Okej.
Dobra, on może się ukrywać, on lubi ciemność, musimy poczekać, aż po prostu zrobi się widno, bo to wszystko jest w nocy, a on to robi nam w nocy, nie? Dlatego, że...
Bardzo sprytny jest i szybki.
Okej, sprytny, szybki, nic nie widać, cały czarny i... Dobra, co jeszcze o nim wiemy? Co jeszcze o nim wiemy, co? Hmm, co jeszcze jest takiego? Jest długi, ma długą rękę, ma bardzo długą rękę, ostrą rękę.
Ma taki brzuch trochę większy, bo rączki ma takie dość długie i chude, a brzuch ma większy.
Okej, ale nie, jedną rękę ma taką wielką byczą, taką dużą ręką.
No taką długą, no, no to dłoń, tak.
Taką dużą rękę. Dobra, a druga jest chudsza, nogi chude, brzuch trochę grubszy, nie wiem, o co chodzi, może wy wiecie, musimy na to uważać. Teraz yy, lepiej się trzymajmy. O, dzwoni znowu, dzwoni, dzwoni na telefon, widzę! Dzwoni, to on znowu, o nie, mamy. Teraz mamy przegibane.
Wkurzyliście mnie! Będzie po Smilandii! Rozwalę całą wioskę! Słyszycie? Za to, że mnie zaatakowałeś!
Słuchaj, nas jest więcej, ty jesteś tylko jeden. Nie dasz rady nam, nie dasz rady całej ekipie Smilandii. Smilandia zawsze wygrywa, Smilandia zawsze będzie.
Ej, tam się pali światło, może on tam, stamtąd nadaje. Ej, może to właśnie tam on jest. Może on tam, on musi mieć jakieś...
Musimy to sprawdzić.
Jakieś miejsce, on musi mieć jakieś miejsce, w którym cały czas siedzi i to robi. Musimy znaleźć to miejsce, żeby go złapać. Złapiemy go, a wy możecie złapać mój nowy koc na moim sklepie. Wpadajcie, takie właśnie koce fajne, eleganckie. Ja cały czas przy kocku siedzę, cały czas, bo wiecie, zimno na dworzu, nie? To koc sobie wezmę i cały czas się tulę, jak widzicie, cały czas z nim siedzę. Wpadajcie po koce, po nowe czapki, wiele rzeczy na smileslow kropka p l, link w opisie.